Witam serdecznie na kolejnej lekcji wakacyjnej.
Doprowadzisz mnie do brzegu?
Próbujemy coś wypocząć z rodziną. Tu morze, tu basen i słuchajcie, mamy tu pewne rules, czyli zasady korzystania z basenu. Jak wam zawsze mówię, o tym uczymy się przez otoczenie, więc nie omieszkałem sobie tu poczytać i zauważyć dwa błędy. Może zrobimy konkurs, więc proszę sobie filmik zapauzować i znaleźć dwa błędy. A za chwilę ruszymy i sobie powiemy, gdzie są te błędy. Ok, czyli tak, dear guest, please take a shower. I tu jest w porządku, proszę wziąć prysznic, to remove, aby usunąć. I ten przyimek of jest niepotrzebny. To remove the sunscreen from your body, ze swojego ciała, before entering. I nie wchodzimy do basenu, czy też w basen, tak jak po polsku byłby wymagany przyimek. Po enter jest od razu miejsce, czyli before entering the pool, przed wejściem i od razu basenu. Dzięki, trzymajcie się.